Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Często słyszymy o tuningu w grupach motoryzacyjnych, modyfikacjach, które można wprowadzić zarówno estetycznie, jak i do silnika, który we Włoszech ma pewne ograniczenia i ograniczenia. Historia tuningu. Tuning był początkowo zjawiskiem, które rozpoczęło się w U S A na początku lat tysiąc dziewięćset sześćdziesiątych. Z biegiem czasu tuning rozprzestrzenił się jak pożar na całym świecie, zwłaszcza w Europie, a nawet dotarł do Włoch. Jednak okres największego rozpowszechnienia terminu tuning, kiedy to wszedł on do powszechnego słownictwa, przypada na okres od dwa tysiące pierwszego roku, czyli roku premiery pierwszego filmu z sagi Szybcy i Wściekli, skupiającego się właśnie na modyfikacjach i wyścigach tuningowanych samochodów. Następnie tuning znalazł swoje miejsce w szczególności w różnych grach wideo, w których gracz ma możliwość modyfikowania swojego samochodu od podstaw na wielu poziomach. Również na temat tuningu należy pamiętać słynny program na M T sześć o nazwie Pimp My Ride, w którym celebryci zabierali zwykły samochód do warsztatu, z którego był retuszowany od góry do dołu. Tuning oznacza zatem po prostu modyfikację pojazdu, które mogą być kosmetyczne, mechaniczne, a nawet audio lub wideo. Kiedy ludzie mówią o tuningu, od razu myślą o samochodach, ale można to zrobić dla każdego pojazdu, nawet motocykli, kwadów, rowerów i tuning można zastosować na wszystkich poziomach pojazdu, czy to po prostu do estetyki nadwozia lub wnętrza, można dokonać modyfikacji mechanicznych. We Włoszech należy jednak zwrócić szczególną uwagę na obowiązujące przepisy, a nawet do oświetlenia i systemów audio i wideo. Tuning pod kątem estetyki. Tuning pod kątem estetyki samochodu jest podstawą, od której wszyscy zaczynają, zwłaszcza młodzi ludzie, którzy chcą nadać swojemu samochodowi niepowtarzalny i osobisty charakter, aby odróżnić się od innych. Jeśli chcesz spróbować swoich sił, większość modyfikacji dotyczy zewnętrznej części nadwozia, ale w większości przypadków nie mają one wpływu na osiągi samochodu. Jeśli chcesz wprowadzić zmiany bez przechodzenia przez wiele biurokratycznych sprzeczek, możesz wprowadzić zmiany w malowaniu samochodu. Najprostszym sposobem jest naklejenie na karoserię naklejek ze specjalnymi emblematami i wzorami. Z drugiej strony, jeśli masz ochotę na coś bardziej wyrazistego, możesz zmienić kolor swojego samochodu bez ponoszenia wygórowanych kosztów za zmianę lakieru, uciekając się do oklejania samochodów. Oklejanie samochodów polega na nakładaniu na karoserię folii, które mogą mieć różne kolory i wzory. Wielu kierowców korzysta na przykład z oklejania samochodów, aby stworzyć wrażenie posiadania maski z włókna węglowego. Inna interesująca modyfikacja dotyczy koloru szyb, które można przyciemnić, przyciemnić lub w jakikolwiek inny sposób, po prostu kontaktując się z wyspecjalizowanym ośrodkiem. Są to bardzo proste i niedrogie modyfikacje, których nie trzeba zgłaszać w urzędzie rejestracyjnym. Inne czysto estetyczne modyfikacje mogą dotyczyć wnętrza samochodu. Prosty tuning obejmuje prostą tapicerkę lub wymianę kierownicy i gałki zmiany biegów, aż po tapicerkę siedzeń i reszty. Jeśli chcesz spróbować czegoś nowego, możesz zmodyfikować wnętrze od góry do dołu, przebudowując je za pomocą włókna szklanego. Jeśli chodzi o modyfikację wnętrza, dozwolone jest prawie wszystko, o ile nie zakłóca to wyglądu i funkcjonalności wnętrza. Na przykład, jeśli samochód jest homologowany na cztery miejsca, prawo zabrania tuningu samochodu w celu zwiększenia ich do pięciu. Tuning mechaniczny. Z drugiej strony tuning mechaniczny składa się z szeregu interwencji, które modyfikują osiągi samochodu. W Ameryce nie ma żadnych ograniczeń prawnych w tym zakresie, podczas gdy we Włoszech kodeks drogowy jest dość restrykcyjny. W rzeczywistości każda operacja tuningowa jest uważana za nielegalną, jeśli nie zostanie najpierw zatwierdzona zgodnie z prawem. Wiąże się to z rozpoczęciem biurokratycznego procesu, który pozwala na dopuszczenie samochodu do ruchu drogowego dopiero po przeprowadzeniu testu przez Urząd Rejestracji Pojazdów Silnikowych i wydaniu nowego dowodu rejestracyjnego. Ponadto możliwe modyfikacje samochodu są dość nieliczne i mogą być przeprowadzane tylko przy użyciu części z homologacją typu. W dziedzinie tuningu mechanicznego jedną z najczęstszych modyfikacji dokonywanych w samochodzie jest zmiana tłumika, jeśli nie faktyczna wymiana całej jednostki wydechowej, na przykład poprzez usunięcie tłumika lub zmodyfikowanie go bardziej sportową jednostkę, która wpływa na osiągi samochodu. W tym przypadku należy oczywiście używać części zatwierdzonych przez włoskie prawo. Na przykład w przypadku tłumików można stosować produkty Akrapovic. Kolejna z najczęstszych legalnych modyfikacji, które można wprowadzić, dotyczy felg samochodowych. W tym przypadku można używać różnych kół bez konieczności zgłaszania tego do D M V, jednak należy używać kół o tym samym rozmiarze lub mieszczących się w limitach określonych w rejestracji. Biorąc pod uwagę dość surowe ograniczenia dotyczące tuningu samochodów, dobrym rozwiązaniem może być zakup pojazdu, który jest już zaprojektowany do tuningu, takiego jak zmodyfikowane modele Fiata firmy Abarth. Tuning i ubezpieczenie samochodu. Po przejściu kontroli prawnych dotyczących modyfikacji samochodu, Przeszkody do pokonania jeszcze się nie skończyły. W rzeczywistości kolejne trudności mogą pojawić się ze strony firmy ubezpieczeniowej samochodu, która nie pokryłaby szkód w ewentualnym wypadku, ponieważ wprowadzone modyfikacje tuningowe można uznać za czynniki przyczynowe. Aby uniknąć tych nieprzyjemnych sytuacji, warto zapytać firmę ubezpieczeniową o jej politykę dotyczącą tuningu samochodów, a następnie ubezpieczyć pojazd na jego rzeczywistą wartość handlową, w tym części zakupione do tuningu. Posted in praktyczne poradniki a WordPress komentar Hello World.